No siemano. Coś wam pokażę. Na czym polega arogancja policji. Z racji tego, że mamy do czynienia z bardzo dużą arogancją policji, chamstwem w Polsce, ja wam pokażę, jak wygląda w Stanach też. Tutaj mamy Queensboro Bridge. Jestem na Manhattanie. Chcę wjechać tam na FDR. To jest zaraz przy East River, pomiędzy Manhattanem a Queensem. No i tamten wspaniały pan policjant sobie stanął tak, że nie można wjechać. Co jest po prostu skandalem. Tak nie powinno być. On po prostu sobie przegina. To jest naginanie właśnie, naginanie praw podstawowych. Ja podjadę tam jeszcze bliżej, bo to jest naprawdę żenujące. Na chwilę muszę położyć telefon. Wiadomo, żeby go w ręce trzymać. No i proszę, i on sobie stoi tam na bezczelnego, nie można wjechać. W ogóle się z nikim nie liczy. To jest normalne chamstwo i arogancja, o. I tam nie ma żadnego wypadku ani nic, on sobie po prostu stoi i nie daje wjechać nikomu. No chamstwo, normalnie ręce opadają. Nie wiem, ja staram się być tolerancyjny. Ja rozumiem, że oni wykonują swoją pracę, ale to jest nadużycie. Tak nie powinno być. No proszę bardzo, no. W głowie się nie mieści. Także, nie no, ja obserwuję to, co w Polsce się dzieje, ale generalnie tutaj policja jest bardziej profesjonalna, ale takie coś, no to jest, no ja nie rozumiem, no. Nie wiem, dobra. Sfrustrowany wyjątkowo John the Saint. Wieczór w mieście nie zawsze jest taki uroczy, jakby sobie ktoś życzył.
You're listening to new music on 89.5 FM by Trivium with their song What the Dead Men Said.
<laughs> Czasami jest też pod górkę, no nawet gdy powinno być na relaksie, no nie? No nic, dobra. Na razie.